Sorry.
Zaczynamy. Mamy tutaj pekan, orzechy włoskie.
Mamo! Mamo, patrz, to było takie coś. Kurczę, nie wiem, sorry. Tego spadło na nogi.
Co ty masz na głowie?
No co?
<laughs> Masz worek do śmieci na głowie.
No co?
No, rewelacja. Chciałaś mi pomóc?
No?
No to tutaj robię. Robię, robimy nasze ciasto, nasz taki torcik na surową.
Tak, ja chcę pomóc.
Tutaj mamy od Marty nasze figi z Chorwacji. Pyszne są. Chcesz próbować, Ina?
Mm, nie.
Aha. To naprawdę są takie smaczne. Suszone figi. Zrobimy dzisiaj z pekan. Kilka orzechów włoskie e, dałam, bo chciałam po prostu wypróżnić tego słoika na, na nasze figi.
Hej, bacon.
I mamy nasze orzechy brazylijskie. Wszystko zblendujemy.
I mamy nasze truskawkiczki.
Dajemy trochę e, olej kokosowy i będziemy robić ciasto truskawkowe.
I mamy nasze mrożonki. Mrożonki.
Na twoje urodziny! Dobrze!
Ja chcę pudełko.
Jeszcze kilka figi, bo to jest jeszcze za, trochę za suche i można nam wypa...
Nie, bo weźmiesz sobie dwa.
może nam
Mm,
nie skleić. Jeszcze kilka figi dodajemy. O, to już lepiej. To jest już dobra konsystencja. O, to będzie to. To jest to. Wkładamy do naszej foremki. Jest bardzo smaczne. Mm. Figi, tylko dosłodzone, to słodzenie daje takie lekkie smak, a nie takie bardzo słodkie, żebyśmy mogli robić nasze truskawkowe warstwę słodsze. Ok, zobaczycie, już skończyłam. Spód jest piękny. Taki mamy spód. Piękny kształt. Wkładamy do zamrażarki, żeby pomagać proces. Ok, tutaj mamy nasze składniki do naszej masy. Um, nasze truskawkowe tort, torcik surowe. Truskawki suszone. Ok, będziemy robić pierwszy kolej, czyli to jest lecytyna, Olej kokosowy, e, jakby rozpuszczony. Nasze maple syrup. Dodajemy truskawki, dodajemy nasze orzechy nerkowce, troszeczkę Irish moss. Ten Irish moss będzie nam pomagało, żeby to też ścinęło i też naszej nerkowce. Będziemy używać około połowy tego, bo to jest dużo. I zobaczymy, czy będziemy potrzebowali daktyle. Wydaje mi się, że może kilka będą nam przydatne, ale syrop klonowy też będzie dla nas bardzo fajne. I na końcu tutaj dajemy suszone nasze truskawki, żebyśmy mieli ten taki dobry, intensywny smak i też kolor truskawkowy. Ok, mamy to. I zrobimy jeszcze kolejną warstwę z mleko kokosowe na wierzchu. I albo może zrobimy to w środku i zrobimy z tą patyczką, żeby jakiś ładny kształt zrobić. Zobaczę, ale na razie jestem zadowolona z tym, co jest. Okay. Teraz będziemy robić taki swirl, czyli będziemy robić, żeby było białe i truskawkowe, um, taki marbelowe, taki marmurowe, ale zobaczycie. Tutaj wam kładę do środka. Ok. Weźmiemy patyczkę. Tę mniejszą stronę. Już mamy takie ładne efekty tutaj. I zrobimy teraz z tej strony. Ok. Ok. Jeszcze troszeczkę. Ok. Teraz używam większej strony, żebyśmy mieli większe ruchy.
Jak już macie jakiś obraz, który wam się podoba, to zróbcie stop, bo jak za dużo, no to się robi już brzydkie i trudniej do ogarnięcia. Mi się to podoba. Ja już mówię teraz stop, to jest ładne. Co ty napisałaś? Tata, mama, new Ina. Pięknie czytam. To znaczy, że dobrze napisane. Ej, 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 to już było śniadanie, gościu.
Dobrze, napisałam.
Zaraz będzie obiad.
U, umiem.
Ok, teraz powtarzamy taki przepis. Bardzo lubię tą książkę.
Umiem. Przecież napisałam umiem.
Będziemy robić taki przepis i taki przepis.
O, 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 już umiem.
Czyli um, pan-fried chickpea fritters. I tutaj mamy inspirację, ale zawsze po swojemu.
Ale pisane
Tutaj mamy taki chickpea fritters, czyli um, mąka.
Pisane? O, o, ale o.
Możesz używać alternatywna mąka. E, smażyłam cebulę i e, ciecierwicę gotowane i mieszałam ze cilantro.
Noa.
I teraz będziemy obsmażyć na taki bardzo dobre, moje ulubione masło klarowane ghee.
Noa. Noa.
Jeszcze mamy kumin, czyli kminek.
Mamo, czy mogę to?
Co?
No to.
No, to tutaj mam. Jak będziesz chciał, to ci dam.
To jest normalna woda.
To jest woda z pokrzywą, żeby dziadek można wyleczyć roślinę.
No.
Tutaj mamy, zbieramy maliny na nasze tort, co?
Tak.
Tak, ostatnie maliny w tym sezonie.
Maliny, maliny, maliny. Tak, już.
Tutaj mamy. Chcesz?
No, no mogę.
Dobrze. Okej, już biorę za dekorację. Tutaj mamy nasz kształt. Trochę jest jeszcze luźno, ale zaraz wkładamy do zamrażarce. To tak. I będzie twarde. Zrobimy taką akcję, że zrobię raz, dwa, trzy i będziemy mieli dokończony tort.
Tak. Tak.
Dobra, okej. Liczysz ze mną? One, two,
Three.
three. Ta-da! Oh. Oh.
Taki ładny. Jejku. Ładne?
Tak.
Jej! Okej, kochani, mamy udekorowane truskawki. Jak widzicie, tutaj mam troszeczkę nasze suszone um, jeżyny i maliny z naszych ogrodek. I to zobaczycie, jak, jak to jest wysuszone, to się robi piękne taki kru, kruszenka na wierzchu. I mamy tutaj też kilka świeżych malin, czekolado, czekoladę z siedemdziesiąt bio, bio na wierzchu. No po prostu z nożem. Tutaj trochę mamy nasze trochę prażone słonecznik i suszone truskawki. I to, co bardzo lubię, takie kwiatki fioletowe, piękne, bardzo dobre zioło i też piękne do dekoracji. Zjesz? Okej, ale ty masz buzi. <laughs> On zjadł połowę truskawki. Okej, kochani, to jest nasz dzisiejszy drugi tort.
Mamo, mogę pieniądze?
Zaraz wam pokażę pierwszy tort, co zrobiłam z Oreos.
Mogę?
Chodźcie ze mną.
Już.
Dun, tadam. To jest moje pierwszy tort. Zrobiłam wiele torty, ale to jest taki najzwyczajny. To są prawdziwe Oreos. Poszłam do sklepu szukać ekologiczne w Intermarché, ale akurat nie było, więc kupiłam normalny, zwyczajny Oreos. Ale kompromis jest tak, że w spód jest totalnie ekologiczne. Tam jest zrobione z mleko migdałowe, olej kokosowy, e, oliwy z oliwek, ekologiczna mąka i e, banany. Tam jest, e, są bardzo dobre składniki, e, śmietankę na wierzchu, naszą domową wanilia i ksylitol zblendowane. Tutaj po, pomiędzy jest mascarpone zblendowane z bananą i trochę ksylitol. I to wszystko będzie dla dzieci dzisiaj. Ja się bardzo cieszę, że się nauczyłam.
Wziąłem to.
Możesz. Idziemy na spacer? Piękne liście, kochani, na podwórku musicie zobaczyć.
Jaką salę!
Mogą być tam sarny. Jakie piękne są liście. Widzisz liście, jakie są śliczne? Patrz na liście! Jak spadną z drzewa. O, no!
Wytrzymała.
To jest nasze baza, co zaczęliśmy budować.
Wczoraj.
Wczoraj, przedwczoraj może.
A to jest tam inna baza.
Cały ten czas. I nawet zerwałam myk i tu wzięłam.
Kochani, to się totalnie da. Jak macie e, marzenie, żeby mieszkać na wsi, żeby mieszkać blisko natury, ale jeszcze mieć jedną nogi w tym świecie ruszającym, w wielkim mieście. Super, widzę, no. Gwia- gwizdę też. To się da. My z Wilkiem jedziemy półtorej godziny, czasami dwie godziny do Wrocławia na, na, na nasze jiu-jitsu. Ilia jedzie na zapasy codziennie czterdzieści minut. I tak siedzicie w korkach w mieście czterdzieści minut czasami na jedną stronę Warszawy, na do drugie. Więc naprawdę warto się zastanowić, czy takie życie, wracając do naturze, wracając do pierwotny ty, czy to nie jest dla ciebie. To jest nasz prawdziwy dom. To jest nasza prawdziwa matka. A ta matka, która nas urodziła, ona jest tylko człowiekiem, który też się uczy swoje lekcje w życiu. Cokolwiek, jakikolwiek trauma ona ci prze, przekazała, to bierz to jako lekcję dla ciebie.
To była biedroneczka.
Tak?
No. Już chyba sobie odleciała.
No. I spróbujcie to przerobić, żebyś przekazywała coś innego do kolejnych pokoleń. Idziemy na imprezę.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A to Kciuki! Ale tort już idzie, zobacz, zobacz. Zobacz, jaki czad.
To daj, ja spróbuję. Będę królikiem.
Jest ładny.
Trochę mi spadło w zamrażarce. <laughs>
Nie pytajcie się.
No.
Mamo, mamo, mamo.
Co? Co? Słucham cię.
Mamo.
On już jest gotowy do spania. <laughs> Umarł.
Mówię, mówię, co chciałeś, nie pytajcie się mnie.
Tak mówię? Jest dobre? No to mamy konsensus, jest smaczne. Impreza udana, prezenty są. Akurat to jest dla naszej ciocia Justyna. E, powiedziała, że chce kurtka. Kupiliśmy jej kurtka. New dostał swoje prezenty. Ciasto i tort. Udane, smaczne, pyszne.
Therapeutic Mama zmęczona, ale zachwycona. Cały obiad, torty, wszystko gotowałam sama. Marta przyniosła kilka rzeczy, Justyna kilka rzeczy, ale jestem dumna z siebie i nie wiem, życie, życie idzie do przodu. Coraz ładniejsze mamy w domu, coraz spokojniejsze mam w sercu i coraz szczęśliwsza się czuję. Pa, kochani, do zobaczenia.